Tak, słodycz, ale nie, nie, no, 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 no. No. Wow, dwie. Którą najpierw, a nie jedna. Pojedziecie zobaczyć świąteczną straż pożarną. Ui.
Pojedziemy zobaczyć świąteczną straż pożarną?
Tak. Całe.
No to kochani, jedziemy oglądać świąteczną straż pożarną. Taką małą, małą.
Pewnie będziemy ją nagrywać, prawda?
Co będziemy?
Ją nagrywać.
No pewnie ją nagramy. Panie kierowca?
Jedziemy.
No, to jedziemy.
Ojejciu.
Okej, dojechaliśmy, ale słuchajcie, jest tyle samochodów, że teraz będziemy się zastanawiać, gdzie...
Gdzie zaparkować, no jasne.
No właśnie, gdzie zaparkować, no jasne. No ale...
Ojejciu, samochód jest obok nas.
O, samochód jest obok nas.
Zawsze jest.
Dobra, to my szukamy miejsca parkingowego i idziemy zobaczyć, co tam się dalej dzieje.
No wiadomo, tak. Czerwone są do
Czerwone są do tego, no właśnie! I zobacz, jak pan Mikołaj siedzi w środku w saniach i macha. Widziałaś?
No tak, ja mam choinkę.
No i ma choinkę jeszcze.
Nawet.
Słuchajcie, mam nadzieję, że podobało Wam się to, co widzieliście, bo nam podobało się bardzo, było super, bardzo fajne, zorganizowane, dużo atrakcji, dużo fajnych rzeczy dla dzieci. Czy naszym dzieciom się podobało?
Tak!
Michalina, podobało Ci się?
Było głośno.
Ach, no było głośno. Tak, to prawda. Jak przyjechali na początku, było bardzo głośno i bardzo kolorowo, potem już było trochę spokojniej, ale było super. Panie tato, było fajnie? Było fajnie. Słuchajcie, my zmykamy do domu na ciepłą herbatę i ciepłe kąpiele. E, jeśli podoba Wam się e, to, co robimy, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia!